Marcin śpiewa z gwiazdami.
Marcin Wolniak, Marcin śpiewa z gwiazdami w Polskim Radiu Londyn. No a dziś mam dla Państwa wyjątkową dziewczynę. Wygrała niedawno finał Szansy na sukces. Najpierw wygrała Szansę na sukces, później finał Szansy na sukces, a ostatnio debiuty opolskie, Nagrodę Publiczności na pięćdziesiątym siódmym Krajowym Festiwalu Polskiej Piosenki w Opolu. Panie i panowie, specjalnie dla Was Izabela Zalewska. Witaj, Izo.
Witam serdecznie.
Iza, no to zacznę od tych gratulacji, bo to jest wyjątkowe wyróżnienie, Nagroda Publiczności, konkurs debiutów, legendarny konkurs debiutów na festiwalu w Opolu. Powiedz, jak ty w ogóle się zmierzyłaś z tym, z tym sukcesem i jak teraz wspominasz ten twój udział na opolskim festiwalu?
To są niezapomniane emocje i takie przeżycie chyba, które jeszcze mi się do tej pory nie przytrafiło, szczerze mówiąc. I ta nagroda publiczności to takie ogromne wyróżnienie, ponieważ chyba to jest dla nas najważniejsze, żeby właśnie znaleźć swoich odbiorców, znaleźć osoby, którym ten nasz repertuar się podoba, które chcą słuchać. Więc bardzo duże wyróżnienie, ale też emocje takie związane z samym występem na scenie były duże, a oklaski, jakie otrzymałam po występie, aż doprowadziły mnie do, do takiego wzruszenia, więc myślę, że bardzo długo będę to pamiętać i, i, i wspominać bardzo ciepło.
To ja potwierdzam, bo byłem na tym występie i te, ten aplauz publiczności był rzeczywiście niesamowity. Pojawiły się takie głosy, ponieważ ty śpiewałaś utwór Cień Nadziei skomponowany przez Włodzimierza Korcza. Pojawiły się takie głosy, że jesteś taką następną Edytą Geppert na polskiej scenie muzycznej. Jak ty się do tego odnosisz?
To też jest dla mnie duży komplement, szczerze mówiąc, ponieważ też niektórzy mówili, że to nie jest zbyt korzystne, że właśnie takie porównania się pojawiają, ale ja to odbieram jako, jako duży komplement i też bardzo dobrze to, czuję się w tym roku w takim repertuarze, więc dla mnie to jest takie, takie wzmocnienie w tym, że ta droga, którą wybrałam i którą chcę kroczyć, jest właściwa, ponieważ też całe życie inspiruję się takimi artystkami właśnie jak Edyta Geppert między innymi i, i jej utwory wyśpiewywałam, kiedy byłam młodsza, więc wydaje mi się, że osiągnęłam taki swój mały sukces artystyczny i takie spełnienie na scenie i, i to, że też jest taka opinia czy porównania, to dla mnie jest trochę taka nagroda, bo to jest dużo pracy włożonej zarówno w technikę wokalną, jak i w interpretację utworów i to jest taka muzyka, z którą się wiele czasu <laughs> spędza przed tym, zanim się ją zaprezentuje na scenie, więc uważam to jako komplement, wyróżnienie i takie docenienie artystyczne.
Oprócz tego, że pojawiałaś się w koncercie debiutów, pojawiłaś się również jako gość, śpiewając z Alicją Majewską Być Kobietą, to znowu na koncercie jubileuszowym czterdziestopięciolecia pracy artystycznej Alicji Majewskiej i Włodzimierza Korcza. Przypomnijmy, że właśnie w Szansie na sukces śpiewałaś piosenki Alicji Majewskiej. Jak w ogóle współpraca z Włodzimierzem Korczem? Jak do tego doszło, że on skomponował twoją piosenkę na debiuty opolskie i jak w ogóle tą współpracę teraz wspominasz?
Cała ta współpraca tak naprawdę zaczęła się dzięki programowi Szansa na sukces, ponieważ tam poznałam się Bliżej i z panem Włodzimierzem Korczem, i z panią Alicją, ponieważ zasady programu są takie, że do odcinka finałowego, kiedy już wygrałam odcinek w sezonie pierwszym Szansy na sukces, do odcinka finałowego jesteśmy zobowiązani przygotować występ duetowy z artystą, który był u nas gościem w naszym odcinku. No i ta współpraca tak naprawdę wtedy się gdzieś tam już nawiązała i rozwinęła, ponieważ zarówno pani Alicja, jak i pan Włodzimierz są bardzo ciepłymi, serdecznymi ludźmi, którzy tak naprawdę mocno mnie wspierali w tych przygotowaniach do odcinka finałowego. No a kiedy zdarzyło się to, że zwyciężyłam ten odcinek finałowy, to tak naprawdę chyba nawet nie marzyłam o takiej współpracy, że będę mogła tworzyć utwór mój debiutancki pierwszy z panem Włodzimierzem, ale no cykl zdarzeń i, i takich osób, na które trafiłam też na swojej drodze, spowodował, że, że do tej współpracy ostatecznie doszło i jestem z niej bardzo zadowolona. Oczywiście pan Włodzimierz Korcz jest osobą perfekcyjną i bardzo wymagającą, więc dla mnie to był też cudowny czas rozwoju tak naprawdę. Wiele się nauczyłam i zarówno tych estradowych rzeczy, jak i wokalnie i, i też tak życiowo, więc niesamowity czas dla mnie, aż teraz nawet się wzruszam i, i taki czas rozwoju, pracy nad czymś, na co całe życie jakby też sama pracowałam, a tutaj miałam przyjemność pracować z takimi wybitnymi osobami, więc dla mnie to duże wyróżnienie.
W Opolu zadebiutowałaś, zadebiutowałaś przed dużą publicznością telewizyjną. Wcześniej była też oczywiście szansa na sukces, ale wiem, że od lat z muzyką jesteś za pan brat i ta muzyka jest na co dzień w twoim życiu obecna. To powiedz, czym się na co dzień zajmujesz?
Na co dzień jestem dyrygentką chóralną i również uczę śpiewu, prowadzę wrzesiński chór dziecięco-młodzieżowy i wykładam właśnie dyrygenturę na Akademii Muzycznej w Poznaniu, więc to jest mój świat taki codzienny, również związany z muzyką. Te występy sceniczne zawsze gdzieś pozostawały moją taką pasją, moim takim największym chyba spełnieniem, ponieważ solo na scenie czuję się najlepiej, ale na co dzień spędzam właśnie czas wyłącznie z muzyką, można tak powiedzieć. Nie mam, nie mam dnia, żeby się tym nie zajmować i zarówno sama ćwiczę, jak i też dzielę się nią z innymi, więc chyba lepszego scenariusza na moje życie aktualne nie mogłam sobie wymyślić.
Wygrana Opole i powiedz, jakie dalsze plany, dlatego że najczęściej za wygranymi debiutami idzie debiutancka płyta. Powiedz, czy ty już masz jakiś gotowy materiał i czy to będzie rzeczywiście repertuar dobrany tak w klimacie tego polskiego debiutu, czyli piosenk, piosenka literacka, tak zwana piosenka z tekstem, która w przypadku takiej młodej dziewczyny jak ty, no to nie jest oczywistość, że właśnie taki rodzaj repertuaru.
Zdecydowanie trwają prace nad przygotowaniem repertuaru na debiutancką płytę. Moim pierwszym takim teraz zadaniem jest właśnie praca nad tą piosenką debiutancką też, ponieważ mam tam duży skład instrumentalny, pojawiają się teraz propozycje koncertowe, więc to wszystko teraz się rozwija, buduje. Oczywiście ta płyta myślę, że będzie w klimacie piosenki z tekstem i, i, i piosenki literackiej, ponieważ myślę, że to jest taki rodzaj, w którym ja będę w stanie Państwu dalej coś przekazywać i, i bardzo chciałabym w tym kierunku iść.
Chciałem jeszcze spytać o taką e, pewną pomyłkę, która miała miejsce podczas ogłaszania laureatów debiutów w trakcie telewizyjnych wiadomości. No, reporterka przekręciła twoje nazwisko, ostatecznie w ogóle tego nazwiska nie powiedziała. Alicji Majewskiej też zdarzyło się na scenie pomylić się z Izabelą Trojanowską. Czy tobie było przykro z tego powodu, z powodu tej pomyłki?
Nie, traktuję to bardziej jako taką zabawną anegdotę z mojego pobytu w Opolu. Wróciłam z trzema nowymi nazwiskami, także <laughs> raczej, raczej traktuję to jako anegdotę i oczywiście rozumiem, że takie rzeczy czasami się po prostu zdarzają w takich wejściach na żywo, więc tak, myślę, że to miłe wspomnienia. Nie mam niczego za złe nikomu, po prostu staram się rozumieć, że każdy z nas, każdemu z nas może się coś takiego zdarzyć, a dla mnie to naprawdę będzie taka dodatkowa historia z festiwalu opolskiego, że wyjechałam z jednym nazwiskiem, a wróciłam z trzema, więc... <laughs>
Ale żeby sprawiedliwości stało się zadość, to ogłośmy wszem i wobec, że laureatką Nagrody Publiczności na konkursie debiutów na festiwalu w Opolu jest Izabela Zalewska. To jest już powiedziane w eter. Zapytam jeszcze o szansę na sukces, ale w kontekście tego, że od jakiegoś czasu laureaci takich specjalnych odcinków Szansy na sukces reprezentują Polskę później na konkursie Eurowizji Junior bądź też dorosłej Eurowizji. Czy ty myślałaś o tym, żeby w tym kierunku pójść, żeby na przykład postarać się też o, o występ na Eurowizji reprezentując Polskę?
Szczerze mówiąc, jeszcze nie myślałam o tym i też zastanawiam się, czy taki repertuar, który jest mi bliski, byłby odpowiedni na takie wydarzenie. Być może kiedyś będę jeszcze <laughs> o tym myśleć, ale na tą chwilę jeszcze się nie zastanawiałam nad takim wyborem.
Na koniec naszej rozmowy w Polskim Radiu Londyn posłuchamy twoje opolskie wykonanie piosenki Cień Nadziei. To jest piosenka właściwie taka bardzo aktualna na dzisiejszy czas, jeżeli chodzi o tekst, tak? No bo mówi o, o, o nadziei, która zawsze gdzieś tam się tli, że nie można się poddawać i nie można rezygnować ze swoich marzeń również. W tej warstwie tekstowej myślę, że to też ważna dla ciebie piosenka, że mówisz o czymś, co aktualnie tak wielu ludzi dotyczy.
Tak, tak, dlatego też wybrałam ten tekst, ponieważ ze względu tak naprawdę, że przez każdego z nas on może być odebrany inaczej i dla każdego z nas ta cień nadziei może znaczyć zupełnie coś innego, a w tym wszystkim jest tak bardzo aktualny i, i tak bardzo bliski temu, co się teraz w naszym najbliższym otoczeniu dzieje i wydarza, więc wydaje mi się, że, że to był też taki mój główny motyw, dlaczego zdecydowałam się właśnie na wybór takiego tekstu. I mam nadzieję, że ten utwór będzie dla nas właśnie takim zielonym światełkiem i takim właśnie cieniem nadziei na to, że, że zawsze, zawsze mamy w swoim życiu coś, co nie pozwoli nam się nigdy poddać i dążyć do celu i marzyć i spełniać się w tym, co robimy na co dzień.
No to może na koniec uda mi się namówić ciebie, żeby zaśpiewać fragment tego utworu na antenie Polskiego Radia Londyn dla wszystkich naszych słuchaczy. Co ty na to?
No pewnie, możemy spróbować. Jeszcze nie słyszałam, jak ktoś śpiewa mój utwór, więc to będzie bardzo dla mnie <laughs> nowa rzecz.
O, okej, dobra, to ja zaczynam. Cień, tylko cień, a pozwala przeżyć dzień, chociaż wokół rzeczywistość bywa smutna.
Cień, nikły cień, który mówi zmień się, zmień. Mimo wszystko optymistą bądź od jutra.
Cień nadziei, Izabela Zalewska, zwyciężczyni konkursu debiutów na tegorocznym festiwalu w Opolu, specjalnie dla was w Polskim Radiu Londyn. Bardzo dziękuję, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Marcin śpiewa z gwiazdami. W Radiu P R L.
Prócz suchych traw, stawkowych braw, złamanych serc, złamanych praw, jest zawsze jeszcze coś takiego, cień nadziei. Prócz zbędnych słów, prześnionych snów, bezbarwnych dni, bezpańskich psów, jest zawsze jeszcze coś takiego, cień nadziei. Prócz niepowetowanych strat, prócz ruin, w których gwiżdże wiatr, jest zawsze jeszcze coś takiego, cień nadziei. Cień, tylko cień, a pozwala przeżyć dzień, chociaż wokół rzeczywistość bywa smutna. Cień, nikły cień, który mówi zmień się, zmień, mimo wszystko optymistą bądź od jutra. Cień, tylko cień, a pozwala przeżyć dzień, nawet jeśli los potrafi być okrutny. Cień, nikły cień, który mówi zmień się, zmień, mimo wszystko nie bądź smutna, nie bądź smutny. Prócz starych krzywd, niemodnych prawd, daremnych prób, niechcianych zdrad, jest zawsze jeszcze coś takiego, cień nadziei. Prócz gorzkich drwin, wyniosłych min, nieodpokutowanych win, jest zawsze jeszcze coś takiego, cień nadziei. Prócz niezależnych od nas spraw, prócz ślepej wiary w ślepy traf, jest zawsze jeszcze coś takiego, cień nadziei.
Cień, tylko cień, a pozwala przeżyć dzień, chociaż wokół rzeczywistość bywa smutna. Cień, nikły cień, który mówi zmień się, zmień, mimo wszystko optymistą bądź od jutra. Cień, tylko cień, a pozwala przeżyć dzień, nawet jeśli los potrafi być okrutny. Cień, nikły cień, który mówi zmień się, zmień, mimo wszystko nie bądź smutna, nie bądź smutny. Cień, tylko cień, cień, tylko cień, cień, w którym trwa nadzieja.
Radio P R L.